Hej, tutaj Mari Mari, witam na moim kanale. Dzisiaj testujemy zdrapki, które niedawno wyszły, trzy nowości, no i tak wzięłam dodatkowo szczęśliwe linie. Numerki Wam powiem, będziemy mieć. Zobaczymy, czy coś wpadnie, czy nie. Wow, zdrapka wyszła fajnie na premierze, droga do miliona, no sami zobaczcie. No to lecimy ze szczęśliwymi liniami. Szukamy banana i gruszki. Oczywiście szukajcie ze mną. Teraz winogrono i diamencik. Tutaj jest, tutaj też. Księżyc i truskawka. Słońce i gwiazda. Czy gdzieś będzie, to zaraz się okaże. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału.
Nikogo nie ma.
Będzie mi bardzo, bardzo miło.
Koniec.
Śliwka i kości. Kolejne symbole to podkowa i worek, czy tam sakwa. Ciekawe, czy tu coś tu będzie. Krab i pomarańcza. Gdzieś kraba widziałam. O, jest. O, i pomarańcza też się znalazła. Truskawka i tref. No ale chyba nie ma. Kolejne to jest pik i biedronka. I kolejne, czyli w sumie ostatnie, słoń i tęcza. Ale czy to coś nam da? Chyba nie. Sprawdźmy to sobie. No i nie ma. Sprawdźmy po kontrolnych. Zgadza się, nie ma. No to teraz wow zdrapka z numerkiem 23. Czekajcie, tylko zrobię, żebyście to przewidzieli. No na premierze wyszła rewelacyjnie. Zobaczymy jak dzisiaj przy jednej sztuce. Takich liczb szukamy. Na razie mamy inne. No nie ma, nie ma.
No niestety tu też ta zdrapka pusta, tylko te kontrolne były chyba jakoś tak. Tu mamy jakieś P, tylko drugą znajdę. O, tu coś jest R, ok, puste. No to przejdźmy do drogi do miliona. Zdrapka bardzo mi się podoba, tylko tyle, że mnie nie lubi. To moje kolejne podejście, no ale wybitnie mnie nie lubi. Musimy mieć dwie takie same liczby. Na razie widzicie, są różne. No, jak w ostatnim czasie czas mnie goni, ale staram się od czasu do czasu coś nagrać. Różne, różne, różne. Nie ma, nie ma i nie ma. Nie wiem, gdzie tu są kontrolne, nie mogę w tej zdrapce namierzyć. W każdej jest całkiem gdzieś indziej. No ale jeszcze tu poszukam z tej strony. No ale to chyba na tyle. Drapaliśmy prawie całą zdrapkę, kontrolnych nie widzę. No trudno, więcej nie szukam, ale zdrapka przegrana. No to teraz z numerkiem 13 ta gwiezdna kasa. Tu szukamy liczby, mamy słońce. Ta zdrapka mnie też nie lubi. No trudno, bywa. Ale myślę, sprawdzę sobie jeszcze raz w takim miksie każdą z tych zdrapek. Widzicie, ale wyszło jak wyszło. No i jeszcze dajmy jej szansę, bo jeszcze ją drapię, także zobaczymy, czy uratuje odcinek, czy wręcz przeciwnie. On na razie nie ma wygrywających symboli, szkoda. Ta zdrapka za 30 zł to im się tak średnio udała. Ale oni ostatnio jadą z takimi na szybko. Nic na to nie poradzimy, tak jest. Ale wygranej nie ma. No to także odcinek na pusto. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do kolejnego razu. Cześć!